No cześć Wam. Dziś tak chciałem Wam na skrócie powiedzieć na temat OLX-a, a mianowicie o tym, jak zrobić, by oszust po prostu nie wchodził, że tak powiem, miał problem utrudniony z nami kontaktu poprzez WhatsAppa. A mianowicie wybieramy takie numery od operatora. Z reguły to wybierać takie numery, gdzie w ogóle raczej są traktowane jako spam. I wtedy taki numer powoduje coś takiego, że na WhatsAppa nie ma możliwości na ten numer założenia profilu ani coś w tym stylu. Oszust potencjalny nie poprosi nas o to, że przez WhatsAppa, żeby akurat zarejestrować, że on chce się z nami skontaktować w jakiejś tam pilnej sprawie. Bardziej będzie musiał się posilić tym, że akurat będzie musiał nam wysłać standardowego SMS-a. Tak? Jeśli wyśle nam standardowego SMS-a, to wiadomo, że mamy możliwość do niego wtedy zadzwonienia i wtedy poznania jego prawdziwej tożsamości, tak? Potencjalnego oszusta. I wtedy, jeśli nas faktycznie oszuka, no to wtedy wiadomo, że akurat, no niestety, numer w Polsce telefonów komórkowych jest obowiązek rejestracji. Zatem w przypadku jak nam się wyświetli numer zagraniczny, no to ja mam akurat taką aplikację, która w ogóle wszystkie numery zagraniczne blokuje i nie odbieram, bo po prostu nie odbieram. Jak ktoś się chce ze mną skontaktować, to niech się kontaktuje przez zagranicy poprzez standardowe komunikaty, typu jak Messenger z Facebooka, teraz Meta, wzięta od tego niby narkotyków, czy tam zioła, no ale to już mniejsza z tym. No i akurat po prostu w ten sposób możemy się czuć bezpieczni, tak, że nie trafimy na oszusta. Aplikacja Trucker przede wszystkim, tak już w przypadku jak bierzemy numer takie, które bardziej przypominają do numeru spamu od operatora Plusa, to aplikacja Trucker właśnie powoduje to, bo wiem, że Plus sprzedaje dane zewnętrznym firmom, potem się wszyscy dziwią, że dzwonią na przykład jakichś tam głupich ofert reklamowych fotowoltaik, w sensie roboty, którego faktycznie żywego konsultanta nie ma po drugiej stronie słuchawki. Aplikacja Trucker właśnie blokuje te tak zwane spamy, które do nas będą próbowały dzwonić. Ja to akurat z kolei na tej aplikacji Trucker, tak już przy okazji ten, to po prostu od razu blokuje ileś tam, jakąś tam serię numerów, tak? Przypominające spamowe, że mimo tego nie zadzwoni, tak? I od razu w tej aplikacji blokuje przede wszystkim numery zagraniczne. Także to są kroki, które w ogóle mogą nas uchronić przed oszustami z OLX-a. Słyszałem o tym też, że oszuści z OLX-a zapamiętują jakiegoś tam pana, panią i że ktoś od nich tam zamawiał, tak? I poznają, w jakim banku taka osoba ma konto. I wiedzą, przykładowo, że no taka ma osoba w PKO. No to już wtedy domyślają się, że na pewno ta osoba może wykonać przelew na telefon, nie? Z PKO BP blikiem. No i akurat co? Robią w ten sposób kombinację, że wysyłają niby tam 20 zł, że to jako pomyłka i dzwonią potem do takiej ofiary. Pytają się, czy to, że omyłkowo wysłali 20 zł, żeby sprawdzić, nie? I w ogóle ten, po prostu, jak już to zwracać na te konto, które w ogóle, z którego przyszedł przelew. Pod żadnym pozorem nie dawać się namówić na odesłanie tych pieniędzy na numer telefonu, no bo to po prostu w ten sposób wiemy, że mamy, że tak powiem, czyste sumienie, ani nawet też nie podawać kodów Blika takiemu cwaniakowi. No bo to akurat ten, po prostu wykonać to żaden problem. Każdy zresztą bank ma coś takiego, że naciśnięcie okienka zwrot przelewu, no i wtedy środki już tam nie trzeba na nowo wprowadzać ręcznie, tylko od razu się pojawia, że środki, ten autoryzuje się przelew zwrotny. Wiadomo, tam każdy bank ma, każdy ma inaczej to jakoś zabezpieczone. No i akurat środki lecą, tak? No.